Świętego Jana Pawła drugiego niosąc krzyż. Następnie Miejska Młodzieżowa Orkiestra Dęta Straży Pożarnej w Pułtusku pod kierunkiem Za orkiestrą w kierunku Poczty sztandarowe społeczności Pułtuska, rolników ziemi pułtuskiej, Ochotniczych Straży Pożarnych w Chmielewie, Grominie, Lipnikach Starych, Posochowie i Przemiarowie. Do ołtarza zmierzają starostowie dożynkowi, małżonkowie państwo Anita i Mateusz Żurawińscy. Rolnicy mieszkańcy Posochowa. Wieniec dożynkowy rolników gminy Pułtusk, przygotowany przez sołectwa Posochowa i Kokoszki, niosą ich mieszkańcy, państwo Iwona i Tomasz Kozłowscy oraz państwo Anna i Artur Kazimierczak. Do ołtarza zmierzają przedstawiciele sołectw z koszami dożynkowymi. Kosz symbolizuje obfitość darów i plonów zebranych tego roku z pól, sadów oraz ogrodów przez mieszkańców sołectw gminy Pułtusk w podzięku- w podziękowaniu za tegoroczne plony. Delegacje niosą w darze chleb, symbol życia i owoc ciężkiej pracy rolników. Kwiaty, kłosy zbóż, zioła, trawy, warzywa oraz owoce. Kosz z darami ziemi sołectwa Białowieża niosą, niosą państwo Alina i Janusz Galasowie.